Witaj. Dziś poprowadzę Cię przez uzdrawiającą medytację, która pomoże Ci otworzyć serce, uzdrowić Twoje pole energetyczne i wznieść się na wyższy poziom wibracji. Znajdź sobie wygodne miejsce. Usiądź lub połóż się i zamknij oczy. Skieruj swoją uwagę do wewnątrz. Skoncentruj ją na swoim oddechu. I weź kilka głębokich wdechów i wydechów. I poczuj, jak Twoje ciało powoli się rozluźnia. Wdech i wydech. Wdech, który bierzesz, przynosi Ci spokój, a wydech uwalnia wszystko, co stare, co Ci już nie służy, co blokuje Ciebie, Twój potencjał. I ponownie wdech i wydech. I z każdym wdechem rozluźniasz się coraz bardziej, a z wydechem uwalniasz jeszcze głębsze blokady, ograniczenia. Wszystko to, co już Ci nie jest potrzebne, a wszystko to, co być może bardzo mocno trzymasz i boisz się puścić. To jest teraz ten moment, to jest teraz Twój czas, aby w końcu pozostawić za sobą wszystko to, co bolesne, to, co było bolesne, co było niewygodne, co sprawiło Ci ból, cierpienie, a może zawód. Zacznij uwalniać to tu i teraz, tak od źródła, od samego źródła.
A teraz przejdziemy do oczyszczania Twojego pola energetycznego. Przenieś swoją uwagę na całe swoje ciało i wyobraź sobie, że wokół Ciebie roztacza się Twoje pole energetyczne, Twoja aura. Możesz zobaczyć ją w kolorze białym. Jest to przestrzeń, która Cię otacza. Otacza Twoje ciało fizyczne. Jest to Twoja tarcza ochronna. I z każdym oddechem wyobraź sobie, że oddychasz czystym, białym światłem. To światło oczyszcza Twoje pole energetyczne z wszelkich negatywnych energii, stresu, napięć, z negatywnych myśli, uwięzionych emocji. Wdychaj to czyste światło, a przy wydechu obserwuj, jak wszelkie ciemne, ciężkie, ograniczające energie opuszczają Twoją aurę. Twoje pole staje się coraz jaśniejsze, czystsze, zbalansowane, pełne harmonii. Poczuj to i zobacz, jak wypełniasz się białym światłem. Całe Twoje ciało fizyczne oraz cała Twoja aura zostaje wypełniona białym, czystym, wysokowibracyjnym światłem.
Kiedy już się tak nasycisz i wypełnisz, to skieruj swoją uwagę na serce, bo właśnie rozpoczynamy medytację serca. I wyobraź sobie, że w centrum Twojej klatki piersiowej, tam gdzie znajduje się Twoje serce, zaczyna świecić delikatne, ciepłe, różowo-złote światło. Z każdym wdechem to światło staje się jaśniejsze i silniejsze. Z każdym wydechem rozszerza się, obejmując całe Twoje ciało. Poczuj to światło miłości i uzdrawiającej energii płynące z Twojego serca. Każdy oddech napełnia Cię uczuciem miłości, wdzięczności, spokoju. I patrz swoim wewnętrznym okiem, jak Twoje serce otwiera się coraz szerzej, a jego światło obejmuje wszystko dookoła Ciebie. Właśnie teraz otwierasz się na miłość, na współczucie i głębokie zrozumienie. Pozwól sobie na ten stan, pozwól sobie czuć i widzieć świat przez pryzmat swojego serca. Widzieć świat swoim sercem. Zaufaj tej mocy, która płynie wewnątrz ciebie. Twoje serce to twój drogowskaz. W nim ukryte są wszelkie odpowiedzi. Po prostu mu zaufaj. A teraz zaczniemy wznosić się na wyższy poziom wibracji. Wyobrażając sobie, że Twoje serce połączone jest z nieskończonym źródłem wszechmocnej energii. Energii miłości, mądrości, energii wszechświata. To światło, które płynie z Twojego serca, łączy Cię z tym źródłem.
Poczuj, jak Twoje wibracje zaczynają się podnosić. Z każdym oddechem Twoje ciało i dusza napełniają się tą wysoką wibracją. I wyobraź sobie, jak ta energia przepływa przez Ciebie. Uzdrawia Cię, harmonizuje, podnosi Twoją świadomość. Pozwól sobie na doświadczenie tej lekkości i jasności. I poczuj, jak stajesz się coraz bardziej połączony z wyższymi wymiarami, z wyższą świadomością. Jednocześnie będąc głęboko zakorzenionym w swoim ciele, w tu i teraz. Zwróć uwagę na to, co czujesz. Zwróć uwagę, co przypływa do Twoich myśli. Być może łączysz się z jakąś wizją. Pozwól sobie na wszystko, co teraz do Ciebie przychodzi. Na czucie, na widzenie, na słyszenie.
I jak będziesz już gotowy, to powoli zacznij wracać do swojego ciała, do swojego oddechu. Weź głęboki wdech i wydech. I poczuj ziemię pod sobą, swoje ciało, swoje ręce i nogi. Możesz się przeciągnąć, ziewnąć, poruszać palcami. Pozwól sobie jeszcze chwilę na odczucie wdzięczności za to doświadczenie, za miłość, za światło, które otworzyłeś w swoim sercu. I kiedy będziesz gotowy, weź kilka głębokich oddechów i powoli otwórz oczy, wracając do teraźniejszości z odczuciem spokoju, uzdrowienia i podniesionej wibracji. Dziękuję Ci za wspólną medytację. Wracaj do niej zawsze wtedy, kiedy poczujesz potrzebę uzdrawiania i wzniecenia światła w Twoim sercu. Życzę Ci samych cudowności. Dziękuję.